Cześć, dziś będę nagrywał taką podróż, jak będę podróżował i te różne tutaj będę zdobywał minerały. No, a więc zaczynamy naszą podróż. Przez przypadek zgenerowaliśmy się w dżungli, ale jakoś się spróbujemy stąd wydostać. Na początek może pozbieramy trochę drewna. O, mam lagi. Ojojoj. O kurde. Nie sądziłem, że będą takie wielkie lagi. Najlepiej tak na start sobie pozbierać drewno, bo potem będzie się miało na domek albo na coś, wiecie. Okej. Może trochę tyle drewna starczy. No, 24 może być. Ale jeszcze pozbieramy. Poczekajcie minutę. O, już. O, już nie mogę. Słuchajcie, drugą rzeczą, co jest, to robimy craftinga. Crafting to wiecie chyba, co to jest, że tworzymy w nim różne rzeczy. Okej, no może na razie postawimy tu. Drugie, to robimy narzędzia. Znaczy, wyróbcie jak chcecie, ja będę tak robił. Może pierw mieczyk, kilof, tak, tak. I motyka. O, patyków nam nie starczyło. Znaczy, Boże, siekiera, nie motyka. Okej. Tak, tak, tak. Okej. Wezmę craftinga ze sobą. Dobra, idziemy może jeszcze trochę drewna pokopać, potem poszukamy kamienia na różne rzeczy. I tak dalej, i tak dalej. O, pustynia! O, nie sądziłem, że znajdziemy trzcinę. Pozbieramy trochę. Może w następnym odcinku zrobię taką farmę automatyczną.
3 trzciny. Okej. Pozbieramy trochę piasku. Na szkło. Albo szyby. Może zrobimy łopaty. Wiecie co? Chyba tutaj małe schronienie zrobię zaraz. Takie... Łopata. Ciach, ciach, ciach. Ciach. O. Ale możemy też pozbierać. Kurde, nie tym walę. O, proszę, kamień. Ej, no. Jeszcze troszkę pozbieram i idziemy w górę. O, troszkę kamienia potrzebuję. Okej, chyba tyle starczy. Teraz idziemy w górę. Tak, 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 tak. Kurde! Dobra, i... O, nie mamy zbyt dużo desek. To pójdę trochę pozbierać. A może pierw zrobię narzędzia. Ciach, ciach, ciach. Ciach. Kurde, zbyt dużo kobla nie mam. Znaczy bruku, przepraszam. Tak. Tak, tak. Tak. I jeszcze siekierkę. Idziemy teraz. Jeszcze raz was przepraszam za te lagi. Tak czasem mam, jak nagrywam. Kurde, kurde, kurde.
Kurde, mało tutaj tych desek. O, dużo jest drewna. Ciach, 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 ciach. Drewienko. O matko. Jest. No ja nie mogę. Trzymaj te diaksy. Okej. Może już przerobimy to na deseczki. O, jak piknie. O. O, nasiona. A nie, to ziarna, przepraszam. Pomyliłem się.
Pojutrze będziesz kuchni. A nie na krzywy ryj, kurwa, blisko. On jutro pierdoli do roboty, a ty zostawisz jednego papierosa.
Dobra, tyle drewna chyba wystarczy.
No to czemu to jest cały czas i dlaczego im nie pokazuję?
A i słuchajcie, ja będę nagrywał odcinkami, więc już za chwilę kończę ten odcinek i w następnym odcinku już będę budował domek. Także no tam będę budował jak coś.
Daj fajka, daj i masz papierosa.
Trochę jedzenia będę zdobywał. Okej, to jest pierwszy odcinek mojej przygody. Cześć!